Kiedy przygotowywałam się do matury, trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku ogłoszono stan wojenny. Pamiętam jak dziś przemówienie telewizyjne generała Jaruzelskiego. W telewizji nie było już nic innego. Pozbawiono nas wolności. Wszyscy byliśmy przerażeni. Nikt nie wiedział, co to oznacza i co będzie dalej. Nie można było wyjeżdżać za granicę, gdyż paszporty nie były dostępne. Znajdowały się w urzędzie. Za każdym razem, gdy chciało się wyjechać, trzeba było składać pismo o pozwolenie wyjazdu. Byliśmy uwięzieni w komunistycznej Polsce.